Dobra. Już? Mhm. Mam pytanie. Czy minus dziesięć sprawia na, sprawia na Pani jakieś wrażenie?
No właśnie żadne. Liczyłam na to, że będzie około piętnastu, siedemnastu. Tak jak ostatnio pobiegłam do zegara. A to tylko dyszka.
Czyli minus dziesięć, żadne wrażenie.
Wrażenia są, że jest pięknie. O, moja koleżaneczka Agatka. A może na pani robi dyszka wrażenie?
Czy minus dziesięć robi na Pani wrażenie?
W ogóle!
Ale ten śnieg fajny.
Chodź jeszcze zdjęcie zrobimy. Rób zdjęcie.
Minus dziesięć mamy krzyknąć.
Minus,
Minus dziesięć to ile? Ale ciepło, słońce jak grzeje. Jezu, w tym lodzie jak Jezu,
Minus dziesięć ile lodu!
Wszyscy są?
Już tylko alkohol. Mój i Włodka jest tu.
O, to masz taki sam jak ja.
No trzy.
Ile mamy stopni?
Minus dziesięć!
Do wody!
Tylko uważajcie, bo ślisko! Ślisko. Uwaga! Dziewczyny, nie tędy! Nie tędy, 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 chodźcie!
Jest, jest.
Jezu. Ja potem robię po prostu te zdjęcia z takimi tymi lodami. To po tym lodzie tak... Ale cudnie.
Ale